Siemaneczko widzowie, z tej strony Ferk- Faker.
Kamer i... Bamer!
Dzisiaj, na, dzisiaj jest lekka zmiana planów. Mieliśmy, mieliśmy nagrywać odcinek y, z Rivalsów, ale jednak y, nagrywamy odcinek z Murder Mystery.
Mieliśmy Murder Mystery dwa.
Tak. To...
Więc zagramy teraz w coś innego na tym kanale.
No, bo żeby nie było ciągle Rivalsów.
Więc... No i tych, tego Brookhaven, żeby też coś było innego.
No. Dobra, to pamiętajcie o lajku i subiku. To bez przedłużania, my wracamy, jak już się runda zacznie. Nara.
Dobra.
Dobra widzowie, my już jesteśmy.
Dobra.
I w ogóle jakaś nowa gra jest teamy, nie? Ej, wy w którym teamie jesteście?
W czerwonym już zginąłam.
Ja w niebieskim, ja w niebieskim.
Tylko e, Kacper, Kacper, Kacpra nie dodało do rundy i e, musiał wyjść i wejść, ale jest już.
Leżysz, leżysz, mordeczko. Szybka ta runda była, szczerze widzowie.
No.
Dobra, to my zaraz wracamy.
No bo to jest ta... No, no Patryk, to jest to taka runda, która jest bardzo szybka, tak ci powiem.
Mhm, dobra widzowie, my już zaraz wracamy, jak się runda zacznie. Nara.
Sama.
Dobra widzowie, my już jesteśmy i znowu to kupsko.
Masz jak? To dziwno coś.
No i zabiła mnie baba już. No i tak się nie da grać, widzowie, właśnie.
Kurde, frę.
Ojej, oj. Blisko było, Maksiu, co?
No.
Wreszcie nie będzie tego trybu. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzach, y, y, czy po, podoba wam się serwa murder, seria Murder Mystery, czy nie.
Jaki jest wasz ulubiony tryb?
I, dawa, i napiszcie pomysł na kolejny odcinek.
Mhm.
Dobra, o tym zaraz wracamy. Dobra, my już jesteśmy, widzowie.
Okej.
Oj, oj, fajna klasa, fajna klasa.
Ja ci powiem taką słabą, bym powiedział.
Ej. Ej.
Ale
Ej. Ej, ej, ej.
O!
Oj, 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 Kac- <laughs> Kacperek, uciekaj!
Dobra, nie, ja wiem gdzie oni, ja wiem gdzie... Ja ty, a ty czym jesteś, Patryk, teraz tak serio?
Innocentem.
Ja też jestem, ja jestem tym, cy, cywilem, czy jak to się tam nazywa. Tu, jakby ten Patryk był.
O! Nie, no wydała, wydała, wydała.
Czy ten na dole?
No.
No, oglądajcie mnie. To ten wiem. Nie. Poświęciłem się Dawida. Ej, jo! Kogo? No znowu ma kampę. Z kim? O nie, zabił szeryfa. Aha, bo się cheaterem. Nie.
Dobra, widzowie, trochę długo to trwa. Zaraz wracamy.
Mówiłem.
Dobra, widzowie, my już jesteśmy, wybraliśmy już mapkę. I no i zaczyna się runda.
I wygrali niewinni.
Oj, oj, widzowie, szeryf.
Szeryf? Ja jestem niewinny.
Mhm.
Ja jestem niewinny.
Ja jestem niewinny.
Kurde, jakaś babka ruda się tak na mnie czai. Tak trochę wygląda, jakby to była morderką. Rudy babki, no. Ja się boję, że to Patryk jest. O! Nie. Pokaż, że masz pistolet. O, dobra, dobra.
Ja się boję właśnie. Ja myślę, że w ogóle tamta, ta blondyna zabija tamtego, nie? Tylko na razie nie zabija, bo się gapimy na nią.
Dobra, odejdźmy stąd.
No, odejdźmy. Hmm.
Chodźmy wszyscy za sobą. Ej, Patryk się tak...
Nie, to jest szeryfem.
Ej, no. Joko kombo!
O, siema!
Siema.
Jaki sport! Patrz, jakby tam wejść.
No.
Oj, widzowie. Na razie problem ze znalezieniem murdera.
Chodźmy sprawdzić do ta- tego typa. O. Uważaj! Goni mnie! Uciekłem!
Dobra, ta baba jest, ta baba jest!
Ratuj! Patrz, jak ja uciekam!
No nie no! Bo ona jak stamtąd wychodziła, to były dwa ciała, nie?
O tak!
No nie, no tak się nie da, widzowie, widzowie, pierdnę!
Ale dobra, ja się nie widzę. A, już wybrałem.
Dobra, widzowie, my już jesteśmy i mam niezbyt fajną klasę.
No, też.
On jest sas.
Kto?
A, taki typ. Oj, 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 Freddy Fazbear.
O kurde.
O, to jest szeryf. Max!
A, szeryf, nie, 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 tamtego, tamtego zioma.
Nie!
O tamtego zioma, tamtego zioma.
Ma?
Nie tego! Ha, mam secret rooma.
Bro, ale Secret Room faktycznie.
<laughs>
Pop Secret Room, Room dwa tysiące dwadzieścia pięć. Znaczy dwa tysiące dwadzieścia sześć. Kaufman Murder Mystery dwa.
Bra.
Gdzie jest ten gość?
No przeszedł koło ciebie. Dosło- ej, dosłownie, nie?
Dobra, ja... Gdzie gość jest?
No to se, no zebrał. On dosłownie przeszedł koło ciebie, nie? Pół, pół.
Ej, patrz, gość jest cheaterem!
Ale pół centyme- centymetra ciebie przeszedł.
Nie widać go!
To nie widać.
Nie, nie. Aj, no, ale miałem cztery kile. trzy kile.
Dobra, widzowie.
Puchar.
Muszę, muszę, muszę pierdnąć.
No bo on wziął ten. On wziął nawet ten.
Dobra, widzowie, już wybraliśmy mapę.
Dupę
Runda się powinna zacząć. trzy, dwa, jeden, zero, boom.
O!
No kurde.
No kurde.
No kurde, no jak...
Ej, kurde, jedna osoba jest mi sas.
Która?
I powiem ci.
Ej, co? Max, Max, co się...
Co jest? Ej, ten czerwony tak się troszkę takie...
E? Ja?
Ten?
Chyba.
Tak jeleń tak łazi?
Ej?
Ej, gdzie jesteś murderem? Albo szeryfem?
Nie.
Ja jestem niewinnym.
Ja też. Ej, no bo słyszałem coś.
O kurde, lód tu jest.
E? Co? Ej!
Kto jest?
Ła!
Czerwoniak Kacperka goni.
Nie!
Mnie zabiła babka.
Co to?
E, czekaj, już ci powiem.
A wiem, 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 taka blondynka.
E, nawet nie blondynka, tylko e,
Jeleń upośledzony.
taka blondynka z V Q O M M M N. Ta ona jest taka z, taka ze skrzydłami i z takim wielkim nożem na plecach.
No wiem, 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 ja wiem, ja wiem. Ja nie, ja nie wiem, gdzie jest szeryf.
Ja też nie wiem, kto jest szeryfem. A, już widzę, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie jest e, szeryfem. A nie, ona nie była szeryfem.
Kto jeszcze żyje?
Nie wiem. O ty uważaj! Bro, gość... O Jezu. Zostawcie suba za to poświęcenie.
<laughs> Ale jołoki. O!
O Jezu. Nie, ale prawie, prawie. Mi właśnie od początku śmierdziała ta babka.
Ja jej nie widziałam w ogóle.
Ej, stary mój kuzyn dołączył.
Sebuś.
Ej, mieliśmy nagrać jeden film z nim.
Dobra, tam.
Nie dodawaj go.
On tutaj jest.
Widzicie jaki, jaki, jaki emos? Brat dostał dzisiaj jedenaście tysięcy robuxów.
Stary.
Znaczy wczoraj.
I mówił mi i mojemu bra... Nie, dzisiaj.
O.
I mówił mi i mojemu bratowi, że dam, da, da po jednym skin case'ie i nawet nie wysyła ani, ani jednego. Nic.
Mhm.
I zrobi, zrobiliśmy to zadanie, co nam kazał.
No.
Znowu klasa. Fajno.
Ej, dobra, <laughs> ja jestem szeryfem, ja się, ja jestem szeryfem.
Mhm, jesteś szeryfem na pewno.
No serio jestem szeryfem. Chodź do mnie, ja wiem, ja chyba wiem, kto jest murderem. Już tak się czai obok mnie.
Się boję, boję się, boję się. Zamykaj tą ciężarówkę! Zamykaj to!
Nie.
Kurde. Zamknij to, dobra.
Patryk, gdzie ty jesteś? Ej, chodź na pole, to ci pokażę.
Nie, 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 ja się boję.
Ale serio.
Nie, nie dzięki. Kas y, ten Kasper jest mordy.
Kasper jest murderem, tak.
<laughs> Brat co skacze.
Nie, zabił mnie! Ja mówiłem, że jestem murdekiem. Jeszcze Sebę zabiłem.
Gość kuzyna zabił.
Seba zabiłem. Chodź tu, no. Nie to będziesz pistoletku. Po co ja mu trochę?
Ej, Maxu, oglądałeś mnie?
Nie. Wiesz, co on zrobił? On po... Ja się zaczaiłem na innych gości, Patryk wziął nóż, obkręcił się i mi strzelił headshota.
Co?
No i mi strzelił.
Ja w traku
Nie.
Bo...
kampiłem Kacperek, aż ty pójdziesz po kogoś.
Ej bro, ty jesteś bohater dwa cztery zero dziewięć i jesteś teraz bohaterem.
Bohater, bohater, dwa, cztery, dwa, cztery.
Dawać, dawać y, ten police station. Albo Christmas!
Ja na...
Christmas Ita in Italian. Italia, Italy.
Italian Brainrot.
Italian Heimat Włoch.
Co?
Słyszałem się, słyszałem. Słyszałem, to jest naprawdę.
Oj, widzowie.
Nie śmiały, ja jestem śmia... A ja... Ja jestem... Ej, wiesz, wiesz ktoś jest mi podejrzany?
To.
Seba, bo już łazi za mną! No patrzcie to! No!
Nie, nie wiem.
Skąd... A, to kurde!
Maxu! <laughs>
Zabiję! Stary cały czas ze mną, Seba za mną łaził i zabił Kasperek go, był szeryfem. Czekaj, Kasperek go zastrzelił od razu.
Ej, nie mogę.
Czego ty od razu zastrzeliłeś?
No to go strzeliłem, no!
Ale po co teraz od razu? I widzisz, kto był morderem teraz? Pan Patryk, Patryk Pajka.
Pan Patryk chujaj. Chujowy bajajka.
Chodź tu! Chodź tu, szeryf, szeryf, leżysz. Jest!
Widzowie, <laughs> no, aha, on był szeryfem, fajnie.
No mówiłem! Ja stary zamiast poczekać, żeby e, zobaczyć, wie, zobaczyć i dowiedzieć się, kto jest, to on zastrzelił Sebę jakby nigdy nic.
<laughs> Brat miał wszystko gdzieś, nie?
Ja, ja wszystko...
No bo on mnie, on, on mnie gonił, ja myślałem, że Seba jest. No bo tak mnie gonił, śledził cały czas i... I tak nagle aż mnie już tak przeszedł do obok mnie i ja tak gonił mnie. Ja, ja mówię, kurde Kasper, zastrzel go, ja, a Seba jest. I zastrzelił Kasper Seba.
<laughs> Dobra, widzowie, teraz mam klasę.
Nie, i to jest niesamowite, żeby było znowu takie tam. Dobra, ej, ja...
Maksiuszka?
Patrz, ja nie mam nic.
Na pewno nie masz nic.
No chodź, chodź. Patrz, co ma Kacperek.
Co?
Ta, ta, ta czerwona, ona, ona jest, ona jest!
<laughs> Makso, a...
Nie dobrze!
<laughs> Nie, nie mam wyjścia. No czemu ty do mnie idziesz, typie, no? No i super, przyprowadził ją do mnie.
To bo Ema,
Ale mega majd, nie?
No nie, no ja wiedziałem.
On się
Wiesz co ci powiem, Patryk, że ty mnie właśnie zrobiłeś w... Stary, zamknąłeś mnie, tamta mnie goniła, a ja z tobą gadał przez szybę.
<laughs> No, właśnie tamten przyprowadził tą babę do mnie.
Wiesz ile przeżyłem?
Ile?
osiem sekund.
Mhm.
Bardzo dużo jak na mnie.
No.
do pierwszego świata.
Dawać mapa, mapa!
I faktycznie pobiegł.
Workshop!
Workshop! Ice cream.
Ice cream baby. John.
Gdzie to się tam wchodziło, to wędzona?
O, widzowie.
Ja już wiem chyba kto jest.
O kurde! Maksiu!
Ja już wiem kto chyba jest.
Widzowie! Jestem tylko małym, małym elfikiem z pistoletem. Podaj się!
Na pewno? To ty?
Odejdź!
<laughs> Dobra, to zejdę.
Okej.
E! Czekaj!
Cię zastrzelę.
Nie jestem, ja jestem nieśmiałek.
E? E?
Nie, nie. Ja jestem nieśmiałek, ja jestem nieśmiałek.
Kurde, ktoś do mnie pisze.
Idź się, idź, idź do niego, poświęć się. Ja idę tu. O, bracie, teraz mogę ci ufać. E? E? Aaaa! Nie trafiłem! Aaaa! Aaaa! A mam widzowie aima?
Jak Emma Pro. Emma Pro.
A byłem słodkim elf elfikiem.
<laughs> Na początek to wy- wyglądało tak mniej więcej tak. Olejk.
Skibidi, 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 gia.
Patryk, zobacz, co ci napisałem.
A, dobra. No widzowie, my kończymy już ten odcinek.
Jeszcze jedną rundę możemy.
Nie, nie.
Tak.
Nie może.
Zagramy pija.
Nie.
Dawaj jedną rundę jeszcze.
Nie sesja.
E, dobra, ja nie gram.
A, dobra. To nara.
Nara.
Dobra, widzowie, ja jeszcze zagram jedną rundę. Nawet fajne, fajnie się gra z tym młodziszkiem. Ale ja im nie ufałem, bo ja jestem młodym elfikiem. Dobra, widzowie, proszę muda, proszę muda, proszę muda. Nie. Dobra.
Skip, skibidi, dip, skibidi, dop, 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 ps, ps, ps. Dobra, widzowie, chyba skończymy ten odcinek, bo już się runda skończyła. To pamiętajcie o lajku i subiku. Pożegnam się jeszcze. Nara!